To bark up the wrong tree. Poważnie się mylić, skupiać się na niewłaściwym problemie. Gdzie bark oznacza szczekać. Most scientists were barking up the wrong tree 2000 years ago. Większość naukowców grubo się myliła 2000 lat temu. If you're implying it was me who took you in, you're barking up the wrong tree. Jeśli sugerujesz, że to ja cię oszukałem, to grubo się mylisz. Przetłumacz zdanie. Mieli szansę go złapać, ale teraz skupiają się na niewłaściwym problemie. They had a chance to capture him, but now they're barking up the wrong tree. Nie sądzę, że znają prawdę. Wciąż bardzo się mylą. I don't think they know the truth. They're still barking up the wrong tree. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Cześć.